Szukasz łatwego sposobu na pomalowanie metalowych powierzchni? Hammerite Prosto Na Rdzę pomoże Ci to zrobić, a także oszczędzi Twój czas i zapewni świetne wyniki. Oto w jaki sposób. Przy tradycyjnej farbie do metalu musisz usunąć wszystkie miejsca z korozją do zdrowych powierzchni metalowych oraz oczyścić powierzchnię z zanieczyszczeń przed malowaniem. Żmudna praca, zwłaszcza przy pracy z powierzchniami o nieregularnych kształtach, takich jak ten płot. Hammerite może być nakładany bezpośrednio na rdzę. Musisz jedynie usunąć luźne fragmenty rdzy i oczyścić powierzchnię z zanieczyszczeń. Prawdziwa oszczędność czasu, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z bardzo zardzewiałymi przedmiotami. Przy tradycyjnej farbie do metalu musisz przed malowaniem położyć grunt i podkład antykorozyjny, chroniący metal przed rdzą. Hammerite Prosto Na Rdzę zawiera wyjątkowe pigmenty antykorozyjne, dzięki którym od razu można nakładać pierwszą warstwę. Tradycyjne farby do metalu wymagają także nałożenia podkładu, często nawet kilku warstw. Używając Hammerite możesz położyć drugą warstwę już po sześciu godzinach. I gotowe! Hammerite pozwala na ukończenie całości pracy w jeden dzień. Dzięki Hammerite Prosto Na Rdzę możesz szybko skończyć malowanie, używając tylko jednego produktu. Przy malowaniu zwykłą farbą do metalu musisz poświęcić czas na przygotowanie i pomalowanie kilku warstw podkładów. Co więcej, tylko Hammerite posiada unikalną technologię Dual Tech, oferującą podwójne zabezpieczenie przed rdzą i wodą.